Dzień dobry, witam Cię na tym kanale w Akademii Mistrzyni Biznesu, gdzie uczę kobiety, jak tworzyć i skalować swoje biznesy na dziesiątki i setki tysięcy złotych miesięcznie.
Nazywam się Paula Adamska-Atman, jestem liderką ustawień energetycznych w biznesie.
<laughs> Alright. Dzień dobry, witam Cię mistrzyni w kolejnym odcinku. Zapraszam Cię do Akademii Mistrzyni Biznesu, gdzie traktujemy sobie o tym, jak tworzyć biznesy w kobiecej energii dzięki pracy z podświadomością. Ja się nazywam Paula Adamska-Atman, jestem liderką ustawień energetycznych i tego właśnie chcę tutaj Ciebie nauczyć, poszerzać Twoją świadomość poprzez też pracę nad tym, co trudne różnych naszych doświadczeń, które dźwigamy w sobie, schematów, strategii, mechanizmów obronnych z dzieciństwa, którymi to oczywiście wypalamy pięknie, jak stygmatami w naszym biznesie. I dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać właśnie o tym, jak nasze doświadczenia z dzieciństwa, doświadczenia Twojej przeszłej ja, Twojej małej ja, mogą rzutować na Twoje działania w biznesie. I będzie to taki odcinek, w którym jednocześnie pokażę Tobie konsekwencje, konsekwencje, które mogą do pewnego etapu pracy też z naszą świadomością i naszym rozwojem wydawać się i będziemy na nie tak patrzeć, bo tak wybierzemy jak na ciężary. Natomiast w chwili, w której uwalniamy energię zastaną w tych trudnych, ciężkich, nazwijmy to właśnie sytuacjach, które dźwigamy jako ciężary, one się stają naszym zasobem. I zapewne, że się już spotkała z stwierdzeniem Junga, Carla Gustawa Junga, który właśnie mówił o cieniu i o tym, że w tym cieniu są nasze największe potencjały. Ja lubię takie powiedzonko, które sobie ukułam w toku pracy ze sobą i z kobietami, że z każdej Twojej traumy płynie Twój największy diament. I oczywiście wymaga to solidnej pracy, zmiany perspektywy, uwalniania, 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 poszerzania świadomości i oglądania tego z nowego poziomu. I chciałabym opowiedzieć na kilku przykładach, jako że jestem świeżo po spotkaniu z członkiniami mojego membershipu, członkostwa, kolektywu, gdzie masz przez cały rok dostęp, dostęp do wszystkich kursów, masterclassów, które stworzyłam, najważniejszych programów, dzięki którym możesz zrobić level up swojego biznesu, trzech prelekcji w miesiącu, grupy na Telegramie, przestrzeni też na taki sharing, dzielenia się wyzwaniami, impasami biznesowymi. I to robimy właśnie pod kątem takiej pracy uzdrawiającej, pracy, która łączy energię, mindset i strategię, po to, żebyś mogła skalować w swoim biznesie na dziesiątki, setki tysięcy złotych miesięcznie. Moje klientki właśnie takie rezultaty finansowe osiągają, zakładają swoje biznesy, transformują swoje biznesy, przechodzą z pięciu, dziesięciu na piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy miesięcznie i Ciebie również zapraszam oczywiście do takiego procesu. No to co się wydarzyło dzisiaj w, podczas tego spotkania, gdzie właśnie traktowałyśmy sobie o tym, jak pewne doświadczenia w naszym dzieciństwie, zaraz będę miała też dla Ciebie super ćwiczenie, którym się tam podzieliłam, mogą determinować Twoje pewne odruchy, te automatyczne właśnie z podświadomości w biznesie. No to popatrz sobie na taką sytuację.
Dobra, zacznijmy od ćwiczenia. Zrób sobie proszę takie ćwiczenie z kartką i z długopisem i popatrz na to, w jaki sposób Ty się ratowałaś od trudnych zachowań swoich rodziców. Niezależnie od tego, czy oni byli alkoholikami, czy byli pasywnie agresywni, czy byli niedostępni emocjonalnie, wychodzili, znikali, traktowali cię ciszą. Różno oni tutaj też mieli swoje, swoje techniki, doświadczenie z tobą jako duszyczką, na które sama żeś się umówiła. Natomiast popatrz, czym ty żeś się chciała, wybierała tam ratować, czyli popatrz sobie na swoje strategie właśnie, na te swoje mechanizmy obronne, bo w tych odruchach, tam gdzie ty wybierałaś jak, jakiś rodzaj, jakąś właśnie metodę strategii, żeby się ukoić i żeby się ochronić, tam leżą wielkie zasoby. I teraz dam konkretne przykłady tutaj z siebie i z klientek, z którymi pracuję. Jeśli w dzieciństwie, żeby uzyskać miłość, tutaj biorę cudzysłów, od mamy lub i taty, od rodziców, otrzymywała się tylko wówczas, kiedy żeś się bardzo dobrze uczyła, to twoim właśnie takim mechanizmem obronnym, strategią, żeby rodzice cię nie karali, nie karcili, nie dewaluowali, nie wzbudzali w tobie wstydu, toksycznego poczucia winy, było uciekanie, tak, ratowanie się nauką. Czyli bardzo dużo żeś się uczyła, bardzo dużo żeś, nie wiem, pisała, starała się mieć jak najlepsze oceny. No i teraz oczywiście dla tamtej dziewczynki to było bardzo, bardzo trudne, że ona nie była kochana i akceptowana za to, że jest i w ogóle żyje i wybrała sobie być z tymi tutaj rodzicami, oni powinni być jej za to wdzięczni. To było bardzo trudne, więc trzeba z tą małą ja pracować, uzdrawiać, ukochiwać, tłumaczyć jej, dowozić właściwie, że sposób postępowania rodziców był um, trudny, był ich wyborem i że ty jesteś tutaj po to, żeby się nią zaopiekować i żeby ją ukochać. Natomiast popatrz sobie na to, że jeżeli byłaś taką dziewczynką, jeżeli żeś w ten sposób postępowała, to dzisiaj w dorosłym życiu najpewniej cały czas wybierasz się doszkalać, cały czas chcesz coś poczytać, posłuchać jakiegoś podcastu, wejść na YouTube'a, robisz kolejne dyplomy, robisz kolejne kursy certyfikujące, kolejne szkolenia, ponieważ nauczyłaś się, że za ten odruch będzie Tobie należna jakaś gratyfikacja. I popatrz, z jednej strony, dopóki sobie tego nie uświadomisz, że to może płynąć właśnie z ruchu, odruchu dla tej dziewczynki i że tędy chcesz może uciec też od tamtych doświadczeń, żeby przypadkiem nie uwolnić energii, która tam została, to to będzie ciężarem. Czyli będziesz tak jakby czuła, że nie masz innego wyboru, nie będzie to z przestrzeni radości, nie będzie to z przestrzeni miłości, gdzieś będziesz szukała jakiejś dekompresji, może nawet złości, którą dźwigasz sobie frustracji czy irytacji. Możesz wylądować w takiej sytuacji w biznesie, że ty to już robisz trzeci, czwarty dyplom albo piąte czy jedenaste szkolenie, a dalej nie generujesz takich przychodów, o jakich byś marzyła, czy jakie zakładasz, albo widzisz kogoś, kto ma pięć razy mniej dyplomów i generuje dziesięć razy więcej pieniędzy I czym się różnicie? Różnicie się jakby wagą, wagą swojej wibracji. Jeżeli ja idę i coś robię w moim biznesie z przestrzeni właśnie obciążenia, tak, obciążenia doświadczeniem, ciężarem nieuwolnionych tam zatrzymanych emocji, jeżeli to jest ciężkie, to rezultat w moim biznesie będzie też ciężki, czyli będzie trudny, to będą długi, to będą spadki finansowe, to będą jakieś bardzo trudne klientki lub inne takie obciążające, ciężkie doświadczenia. Natomiast jeżeli ja uświadamiam to sobie, pracuję z małą ja, uzdrawiam tamte sytuacje i wybieram wykorzystać ten mój naturalny odruch, tą moją łatwość i lekkość w zdobywaniu wiedzy, natomiast już nie idę tamtą smutną, rozżaloną, zezłoszczoną czy przerażoną dziewczynką. Ja biorę to, czego ona się nauczyła, ale już tą ukochaną dziewczynką idę to zrobić z przestrzeni radości, odważnie i z miłości, to ja już nie jestem w ciężarze, ja jestem w lekkości. Ja nie jestem w stracie w dół energia, ja jestem w zysku. I tylko tym i wyłącznie tym, naszą energią, będziemy się różnić w biznesie. Tam, gdzie rezultaty są ciężkie, trudne, ciągnące do dołu, tam jest we mnie energia do uwolnienia z różnych doświadczeń, przez którą ja póki co jeszcze z jakiegoś powodu nie wybrałam się przesunąć w to, żeby było do góry. Dam jeszcze inny przykład, bardzo fajny tutaj. Ja również też pozdrawiam tutaj <laughs> wszystkie siłaczki, udowadniaczki, zadowalaczki, które właśnie ocenami i dyplomami, tą niezliczoną liczbą działań próbowały uzyskać tą gratyfikację od mamy lub i taty, nauczycielki klasy. Z tego płyną potencjały. Na przykład jesteśmy wspaniałe po tych doświadczeniach bycia przewodniczącą, prowadzącą radiowęzeł, to jesteśmy później super mentorkami, jesteśmy super prowadzącymi grupę, prowadzącymi warsztaty. Czujemy się w tym swobodnie. Dlaczego? Bo robisz to od dziecka, a to, co robisz od dziecka, jest dla Ciebie najłatwiejsze. Drugim przykładem będę, będzie taka sytuacja, w której przed um, trudnymi zachowaniami swoich rodziców, czy też najbliższego otoczenia, czasami nas wychowują dziadkowie, wujkowie i tak dalej, ratowałaś się poprzez, no tutaj było uciekanie w naukę, a teraz drugi przykład, uciekanie w wyobraźnię, czyli uciekałaś gdzieś sobie, nie wiem, tam na polanę, do lasu, do pokoju, nie wiem, na, na strych, na poddasze i zamykałaś się w świecie wyobraźni. I tutaj, zaraz też tak jak podałam przykład przewodniczącej klasy, która będzie super prowadzić grupy, też podam przykład, jaki tutaj masz niesamowity potencjał, jak możesz to wykorzystać w biznesie. Tutaj to uciekanie w wyobraźnię z pewnością wymaga oczywiście ta dziewczynka ukochania, porozmawiania z nią o tym, co czuje, stajesz się taką bezpieczną przestrzenią, w której wydarza się twoja, twoja mała ja. Ja lubię w pracy z małą ja Takie, takie ćwiczenie tutaj, pokażę Tobie kawałek, gdzie podchodzisz sobie do tej małej ja, mówisz, jestem tą z przyszłości, przychodzę tutaj po to, żeby pomóc Tobie uzdrowić tą sytuację. Możesz teraz ciałem lub słowami po prostu uwolnić całe napięcie w związku z tą okolicznością. I Ty patrzysz sobie, jak ta Twoja mała ja uwalnia to. Ona może chcieć popłakać, pokrzyczeć, wytrząść się, rzucić na podłogę, tupać, pluć, siedzieć w ciszy, oskarżać ludzi, którzy partycypowali w tej okoliczności. Natomiast Ty masz za zadanie być jak ciepła skała, z której z serduszka, z komnaty serca wysyłasz do niej taki złocisto-biały strumień miłości, który mówi do niej: kocham i akceptuję, kocham i akceptuję, kocham i akceptuję. Aż ta mała ja e, uspokoi się, tak? Wejdzie w stan spokoju, czyli będzie mogła dokonać tej, tej dekompresji. No i teraz zobacz, taka dziewczynka, jeżeli nią byłaś, która uciekała w świat wyobraźni, żeby się odciąć, tak? Odciąć się od, od, od otoczenia, od tych trudnych rodziców, wyobrażała sobie jakąś lepszą wersję rzeczywistości. Jakie dary zabierasz do swojego życia biznesowego? Jesteś na pewno multitalent, jeżeli chodzi o tworzenie wizualizacji, medytacji, medytacji prowadzonych, yoga nidra, praca z afirmacją, praca z future self, praca z zamknij oczy i wyobraź sobie, że już to masz, jakieś przestrzenie do prowadzenia afirmacji. Dlaczego? Ty masz to w małym palcu, ty to robisz od dziecka. To ty już masz gotowy zasób i ty nie musisz nic wymyślać, nie musisz żadnych robić dodatkowych chocków, klocków. Ty już masz potencjał, bo masz, każdy z nas ma, żeby była jasność, który możesz dowieść swoim klientkom, który wesprze to, co już robisz dla swoich klientek. Ty nie masz wymyślać za zadanie, ty nie masz za zadanie teraz zupełnie od zera się czegoś uczyć, bo nasza neuroplastyczność trwa do śmierci. Niemniej jednak no to, co ja umiem zrobić od dzieciństwa, jeżeli potrafię to wdrożyć, sprzedać, zapakować w moim biznesie, to ja będę robiła lekko i prosto te pieniądze. Nie będę tworzyła, nie będzie mi sprzęgać w mózgu, nie będę tworzyła koło na, koła na nowo, bo to w ogóle nie jest tutaj moim zadaniem. Jeżeli moim potencjałem jest to, że lubiłam się uczyć, albo że lubiłam prowadzić grupy, albo że lubiłam uciekać w świat wyobraźni, to ja patrzę, co ta dziewczynka tam wybierała i wielokrotnie powtarzała, czyli mam to naprawdę obcykane, już tak powiem łopatologicznie, i ja to zabieram do mojego biznesu. Popatrzmy jeszcze na inny przykład dziewczynki, która wybierała ratować się przed trudnym zachowaniem rodziców żartowaniem, tak, jakby próbą rozśmieszenia. No gwarantuję Ci, że będziesz zajebistą stand-uperką.
Co najmniej, tak? To będzie jedno z miejsc. Możesz też tworzyć przezabawne, nie wiem, komiksy czy rysunki. Możesz w bardzo, w bardzo taki humorystyczny sposób nawigować, nawet jeśli jesteś coacherką czy mentorką, nie wiem, w przestrzeni rozwoju duchowego. Możesz mieć do tego dar albo talent, żeby robić to na tak zwanej luźnej gumie w gaciach. Wszystko, czego doświadczyła twoja mała ja, tam, gdzie żeś to powtarzała wielokrotnie, jak to ukochasz, że ona to robiła tam z przestrzeni presji, lęku i bólu, czyli zdejmiesz z niej ten ciężar i odzyskasz lekkość tutaj. To jest Twój potencjał sprzedażowy, to jest to, co w biznesie będzie Twoim obszarem geniuszu, Twoim obszarem tego, do czego klientki naturalnie będą przychodzić, naturalnie będą przychodzić, bo dla Ciebie jest to jakie? Naturalne. Ktoś powie, masz to w naturze, to co to znaczy? Mam to turbo obcykane, bardzo proste dla mnie, bardzo dużo tego robiłam. Jeżeli jest coś, czego nie robiłam, u mnie na przykład byłaby to, nie wiem, matematyka, nie wiem, liczenie estymacji, zbieranie tabelek, zatrudnię do tego człowieka, który wierzę, że od dziecka właśnie był z matematyką za pan brat. Ja nie. Ale każda z nas, każda z nas, jak tutaj siedzisz, ma te swoje potencjały ukryte w tamtych właśnie sytuacjach, gdzie po, um, po sprzątaniu właśnie w energii, po takich porządkach energetycznych i ustawieniu odpowiedniego też mindsetu, czyli sposobu, jak ty na to patrzysz, jak wybierasz na to patrzeć świadomie i do tego naprawdę prościutka, jak jeden, dwa, trzy strategia biznesowa po kobiecemu, masz rezultat. Masz rezultat, który nie idzie z przestrzeni siły, <laughs> walka o sprzedaż, walka o klientki, tylko idzie z przestrzeni mocy. A jeśli mowa o tym, że nie z przestrzeni siły, a mocy, czyli o naszej kobiecej energii w kontekście sprzedaży, to sobie pozwolę poczynić na ten temat kolejny odcinek tutaj. Nie zapomnij subskrybować, nie zapomnij zostawić w komentarzu. Może masz jakieś pytanie, może masz pomysł na kolejne przestrzenie. Bądź ze mną też na Instagramie. Zapraszam Cię oczywiście do mojej Akademii Mistrzyni Biznesu. Linki do aktualnie trwających programów, do moich membershipów, kolekcji i kolektywu znajdziesz w opisie. No i życzę Tobie, kochana, pięknego oglądania swoich zasobów i swoich diamentów. Możesz się tutaj bardzo zaskoczyć, a jednocześnie uzdrowić i odzyskać takie poczucie sprawczości i mocy teraz. Bo nam kobietom, muszę tu jeszcze dodać na koniec, dobra, sorry, zostań jeszcze chwilę. Nam kobietom łatwo jest nas wzbudzać poczucie winy, że jeszcze czegoś nie wiemy, jeszcze jakiegoś dyplomu żeśmy nie skończyły, nie? Patriarchowi jest to bardzo w smak, żeby kobiety, które przez tysiące lat wychowywały wspólne dzieci, sprzątały we wspólnych domach i gospodarstwach i gotowały <laughs> we wspólnym korytku i nam nikt tam nie pomagał, nikt nam za to nie płacił, nie? Pozdrawiamy patriarchat. To na, w nas jest bardzo łatwo wzbudzić poczucie winy, że my jeszcze czegoś nie umiemy, my jeszcze, bo my żeśmy kiedy żeśmy weszły na uniwersytety w tym samym czasie co mężczyźni?
No chyba nie. Wyjątkiem była Kleopatra, ona się mogła uczyć przed wszystkimi. No to łatwo wzbudzić poczucie winy i tak, jeszcze tu muszę zrobić, no to Boże, to ja bym teraz pięć lat robiła dyplom, żebym mogła zarabiać pieniądze. Nie, kochanie. Robisz pieniądze dzisiaj już jakieś i teraz możesz zrobić większe, kiedy popatrzysz, co naturalnie, co robiłaś w dzieciństwie, gdzie są Twoje zasoby, może byłaś super słuchaczką, może byłaś super mówczynią, może byłaś super wpisz dowolny i teraz weź to tam zobacz i jutro zacznij zarabiać na tym pieniądze, większe pieniądze niż te, te które teraz robisz. Podwajaj swoje przychody, potrajaj swoje przychody bez czekania pięć, siedem czy dziesięć lat. To możesz sobie robić dodatkowo te kursy, dyplomy, rób je w tle, tak jakby w tle w aplikacji, ale już teraz zabierz to swoje doświadczenie, Twoje doświadczenia. Ktoś powie, ja jestem doświadczoną, nie wiem, kobietą, bo przeszłam takie i takie sytuacje w moim życiu. Wspaniale. Dwa, trzy razy zrób z tego więcej pieniędzy w listopadzie. A ja Ciebie tego chętnie nauczę w Mistrzyni Sprzedaży. Klikaj w opis tego odcinka i do zobaczenia.